I know you say that you're sorry, and that might be true. No matter how bad you've hurt me, I go back to you. Don't know what I'm going for.
Siemanko moi drodzy, witam was serdecznie w stolicy stanu Utah, czyli Salt Lake City. Pochodzimy dzisiaj tutaj po mieście, zobaczymy, jak tutaj ludziom się żyje, także usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Znajduję się właśnie tutaj pod takim budynkiem rządowym w Salt Lake City. Wiecie, to jest stolica i oni mają po prostu taki kapitol jak na przykład w Waszyngtonie. I powiem wam, że naprawdę ten budynek robi niesamowite wrażenie. Nie spodziewałem się, że on będzie aż tak duży, bo u nas w Nevadzie, w Carson City, to jest stolica Nevady, tam jest taki, no biedny ten budynek, a tutaj powiem wam, widać trochę taki przepych i naprawdę fajnie to wygląda. Budynek postawiony jest na wzgórzu i z każdej strony macie widok właśnie na miasto. Tam znajduje się downtown, zaraz was tam zabiorę. Tutaj jest parę takich historycznych budynków, jakieś tam rzeźby i tym podobne rzeczy. Także pochodzimy dzisiaj tutaj, pooglądamy to miejsce. Nie jestem pewien, czy już wam kiedyś o tym mówiłem, czy nie, ale ja chciałem tutaj zamieszkać właśnie w Salt Lake City. To było w 2016 roku, kiedy aplikowałem o pracę w straży pożarnej. Zrobiłem sobie ratownika medycznego i potem właśnie szukałem pracy w straży pożarnej. No i złożyłem aplikację tutaj do Salt Lake City. Zaprosili mnie, żebym napisał test. Przyjechałem, napisałem ten test, byłem siódmy na 500 osób, które właśnie pisały ten test. No i potem musiałem zrobić test sprawnościowy, badania lekarskie, psychiatrę i wykrywacz kłamstw. Zrobiłem to wszystko, wybrali pierwsze 10 osób, czyli zakwalifikowałem się do następnego procesu. No i miałem już kupować bilet i lecieć tutaj chyba na poniedziałek albo na wtorek.
I dzień przed moim wylotem wysłali mi maila, że niestety skrócili listę do 5 osób, a nie 10. No i nie dostałem pracy. A tak ogólnie chciałem tutaj zamieszkać, bo no Salt Lake City jest bardzo ładnym miastem i tak jak widzicie, trochę przypomina Reno ze względu na to, że jest otoczone górami z każdej strony. Także mówię, fajnie by było tutaj zamieszkać, no ale trudno, nie udało się wtedy tej pracy w straży pożarnej dostać. Sprawdzałem pogodę i patrzyłem tutaj po pustyni w Utah i ogólnie Salt Lake City i pokazywało, że będzie padał śnieg. A dzisiaj jest 18 stopni, więc nie wiem, co z tą pogodą, ale powiem wam, że i tak spoko. Ja się cieszę, że nie pada śnieg. Najgorzej, jak zacznie padać, jak pojadę tam na pustynię, to wtedy będzie po prostu lipa. A tutaj takie bardzo fajne centrum handlowe. Restauracje, jakieś tam sklepy. Tam w tamtą stronę chyba jest jeszcze kino. A tutaj jeszcze wam pokażę drugą część tego centrum handlowego, bo powiem wam, że fajnie to wygląda. Z tą taką małą rzeczką płynącą tutaj przez środek centrum handlowego. I to, że nie ma tutaj dachu, to też jest naprawdę rewelacyjna sprawa. Widać, że ludzie tutaj mają ogólnie dużo siana, bo jeździłem tutaj po drogach po downtownie i powiem wam, że same takie ekskluzywne samochody jeździły. Pierwszy raz na przykład widziałem tą Porszawkę elektryczną. Powiem wam, że to robi wrażenie, naprawdę. No ale spoko, dobrze, no jeżeli ludzi stać na drogie samochody, to znaczy, że i zarobki tutaj są dobre. To miasto w ogóle przypomina mi San Diego trochę, bo San Diego właśnie też było takie czyste, jak na kalifornijskie miasto. A tutaj w Salt Lake City powiem wam, że no zaskakująco to centrum miasta jest mega czyste i no widziałem gdzieś tam jakichś pojedynczych bezdomnych tu i tam, ale tak naprawdę no nie ma ich za dużo, chyba że trzymają się gdzieś w jakimś innym miejscu, no ale tutaj w centrum miasta ich nie ma.
Tak naprawdę to nie wiem, co za bardzo tutaj nawet można robić w Salt Lake City. Główne jakieś atrakcje no to znajdują się za miastem, w górach, no i na pustyni. A tutaj w mieście to tak o, restauracje, bary, teraz chyba takie rzeczy jak muzea i teatry to jeszcze mają pozamykane. Te wszystkie biurowce podejrzewam, że w większości wypadków są puste, bo ludzie po prostu pracują z domu teraz. Dlatego tutaj nie ma nikogo. Podejrzewam, że normalnie no to właśnie ludzie na lunchu by sobie tutaj siedzieli, chillowali w takich parkach pomiędzy tymi biurowcami. A teraz no wiecie jak jest. Te uliczki muszą naprawdę fajnie wyglądać, jak te drzewa zakwitną, bo jest ich bardzo dużo. Zobaczcie, w tą i w tą stronę te ulice są właśnie obsadzone takimi drzewami. A tu kolejny taki stary budynek, zaraz obok takiego szklanego biurowca. Mieliśmy kiedyś te takie rowery elektryczne w Reno i te hulajnogi, ale niestety w Reno ludzie zaczęli budować z nich instalacje artystyczne i wrzucać też te rowery do rzeki. No i niestety firma się wycofała z Reno. Ten test do straży pożarnej, który pisałem tutaj właśnie w Salt Lake City, odbywał się w jednym z budynków z tej takiej zabudowy do Igrzysk Olimpijskich. I ja byłem tutaj w 2016 i pamiętam, że jak wszedłem tam na ten cały jakby park, gdzie te budynki są, to tam nie było nawet żywego człowieka. Oni budują te budynki na Igrzyska Olimpijskie, budują całą tą infrastrukturę i potem to wszystko stoi nieużywane i puste. A miasto musi za to płacić. Ale powiem wam, że Salt Lake City dosyć dobrze sobie chyba radzi, bo no nie widać tutaj ani brudu, nie widać bezdomnych, ludzie jeżdżą drogimi, nowymi samochodami. Ogólnie ten cały downtown tutaj jest bardzo zadbany. Moim zdaniem fajne miejsce do mieszkania. No, jaka jest tutaj teraz sytuacja gospodarcza? Ciężko mi powiedzieć, musiałbym to sprawdzić. Ale tako jakby z punktu widzenia turysty, to powiem wam, że to wygląda dosyć atrakcyjnie. O, kolejna Tesla. Bardzo dużo tych Tesli tutaj jeździ. I ogólnie elektrycznych samochodów.
Everything belongs to you. Talk to me like I'm a young, stupid fool.
Take off all your gold. You're nothing more than silverware.
Nie wiem, czy wiecie, moi drodzy, ale Salt Lake City jest miastem mormońskim. Tutaj większość społeczeństwa właśnie uczęszcza do kościołu mormońskiego i no mnie to za bardzo, wiecie, nie interesuje, ale pamiętam, że oni strasznie to narzucają ludziom. Przyjechałem tutaj 2 albo 3 razy i za każdym razem zawsze ktoś się mnie zapytał, do jakiego kościoła ja chodzę. I zaraz mi proponowali, żeby wybrać się z nimi do ich kościoła gdzieś tam w jakiejś części tutaj miasta. Także trochę są natrętni, ale tak ogólnie dobrzy ludzie. Ta moja przygoda ze strażą pożarną też jest dosyć ciekawa, bo ja aplikowałem do kilku różnych miast. Aplikowałem w Kalifornii, w Nevadzie, w Arizonie, w Utah, w Teksasie, w stanie Waszyngton i w Waszyngtonie, czyli w stolicy Stanów. I za każdym razem musiałem zawsze lecieć do tych miast albo po prostu jechać na test sprawnościowy, na jakieś tam certyfikaty, na badania. I to zajęło mi praktycznie rok aplikowanie do straży pożarnej i w końcu dostałem pracę w Waszyngtonie, w stolicy właśnie Stanów. Zaoferowali mi pracę, dosyć fajnie płatna, zaczynało się chyba od 85 tysięcy. No i w straży macie regularne podwyżki i tak dalej. Po 5 czy tam po kilku latach już zarabiacie jakby maksymalną kwotę, która tam chyba była 100 parędziesiąt tysięcy wtedy w tamtym departamencie Straży Pożarnej. Już wszystko miałem załatwione i mieliśmy się przeprowadzać. I powiem wam tak, w ostatniej chwili tak się zastanowiłem, czy ja chcę ryzykować życie dla pieniędzy. I decyzja była prosta. Od razu odpowiedziałem sobie, że nie. I dlatego po prostu zrezygnowałem z tej oferty pracy. Pomimo tego, że no były to naprawdę fajne pieniądze, to stwierdziłem, że jednak nie chcę ryzykować swojego życia dla pieniędzy i odpuściłem całkowicie ten temat straży pożarnej. Cała szkoła, którą robiłem, czyli ratownik medyczny, wszystkie certyfikaty, to wszystko po prostu poszło na marne. No i taka sytuacja, moi drodzy, musiałem przyjechać tutaj do Big O Tires, czyli po prostu do sklepu z oponami, bo muszę przełożyć swoje opony. To jest napęd na przód, więc te opony z przodu się szybciej wycierają i zapomniałem tego po prostu <laughs> zrobić w Reno przed wyjazdem, a teraz jadę na pustynię i No tam będę kilka dni. Zrobię na pewno, nie wiem, może z 1500 mil i nie chcę po prostu, żeby te przednie opony były całkowicie łyse po tej podróży, dlatego po prostu przełożę te z tyłu na przód, żeby się po prostu równo wycierały. Także czekam teraz, zajmie im to jakieś pewnie pół godzinki i ruszam dalej. Muszę jeszcze zrobić dzisiaj zakupy jakieś, jedzenie po prostu, chyba jeszcze jedną zgrzewkę wody muszę wziąć ze sobą. Dosłownie 25 minut, szybciutko, gotowa Maxima do jazdy. W ogóle jaka super sprawa, moi drodzy. Poszedłem zapłacić za wymianę tych opon, a raczej za przełożenie ich z przodu na tył i facet do mnie mówi, że to na koszt firmy. No to się go pytam jeszcze raz, czy na pewno nie chce wziąć ode mnie pieniędzy. On powiedział, że nie, nie, mówi spoko, na koszt firmy. To normalnie kosztuje chyba 19 albo 25 dolarów, także spoko, no. Po wczorajszym mandacie fajnie dostać taki dobry gest od kogoś. Przyjechałem jeszcze tutaj zobaczyć tą świątynię mormońską. Akurat była dwa skrzyżowania od tego warsztatu samochodowego i powiem wam, że kurde, no to robi wrażenie. Teraz jeden budynek jest w trakcie remontu, ale i tak to fajnie wygląda. Zaraz wam wszystko pokażę. Według Gogli na całym świecie jest chyba 16 milionów zarejestrowanych członków tej religii mormońskiej. Cała ta religia zaczęła się w momencie, kiedy opublikowano tą pierwszą właśnie książkę mormońską w 1830. To było zaraz po śmierci tego kolesia, on się chyba Smith nazywał, albo jakoś tak. I w momencie, kiedy on umarł, opublikowali tą książkę, ta religia się też podzieliła na różne grupy. No i ta główna część, jakby ten główny odłam jest tutaj w Salt Lake City. I w Stanach chyba na dzień dzisiejszy jest ponad 6 milionów ludzi przypisanych jakby do tej grupy religijnej. A tutaj możecie zobaczyć tą główną świątynię mormońską. Ogólnie coś tam remontują, bo chyba się ten budynek zapadał powoli i po prostu postanowili tutaj to wszystko zabezpieczyć, żeby on sobie dalej stał. No i tutaj macie trzeci budynek. Za dużo o tej religii nie wiem, więc wam tutaj jakichś mądrości nie będę wygłaszał, ani też nie będę nic wymyślał. Jeżeli jesteście zainteresowani, wpiszcie sobie w goglach po prostu historię mormońską i no, znajdziecie na pewno bardzo dużo informacji. Jedyną rzecz, którą mogę wam powiedzieć, to jest to, że ludzie, którzy właśnie przynależą do tego kościoła, są bardzo wpływowi. Jest bardzo wielu mormonów w polityce oraz we władzach różnych miast tutaj w Stanach i ogólnie na świecie. Także mają trochę do powiedzenia, mają trochę władzy też w swoich rękach. Także spoko, no. Niech sobie tam każdy żyje jak chce.
No i tak, moi drodzy, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o Salt Lake City. Wiadomo, że nie pokazałem wam tutaj całego miasta, ale starałem się wam po prostu pokazać takie ciekawsze miejsca, pokazać wam, jak wygląda tutaj ten downtown, przejechać się po mieście, żebyście zobaczyli, że Salt Lake City jest takim troszeczkę czystszym amerykańskim miastem. Oni też tutaj zostali mocno najechani przez Kalifornijczyków chyba 2 lata temu, także sporo się tutaj pozmieniało przez te ostatnie 2 lata, ale i tak moim zdaniem bardzo fajne miasto, polecam odwiedzić. Jeżeli na przykład przylatujecie tutaj i chcecie jechać na pustynię, no to jest taka dobra baza wypadowa, żeby właśnie tutaj wylądować i wypożyczyć samochód i pojechać sobie właśnie na pustynię w Utah. No i co, myślę, że to wszystko. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to serdecznie zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!
You're so much deeper when you quit playing charades. You act so cool, but underneath you seem afraid. There's something sweet about your eyes when you feel safe. But you keep running away. Owe it to yourself to dare. Just try to open up and show someone you care. It might not.